Oj, dzisiaj bardzo nie chciało mi się wstać. Budzik dzwonił 2 razy i dopiero mąż szturchnął mnie, już pora wstać. Nie chciało mi się wszystkiego ogarniać, nie chciało mi się nic robić i myślałam, że ten dzień będzie spisany na straty. Ogarnęłam dzieci do szkoły, ogarnęłam Gracie do przedszkola, ogarnęłam maluchy i myślałam, położę się i nic nie będę robić. Ale ogarnęłam social media, no i fryzjera, zakupy. Teraz idę ogarnąć być może pierogi, bo zostało dużo ziemniaków z wczoraj. Szkoda by było, żeby się zmarnowały. Ech, ja jestem Dominika, a to jest kanał RodzinaClarke. Hej, Haman, idziemy do szkoły. Chodź. Musiałam zostawić mojego tuktuka u mechanika, ponieważ ciągle mi łańcuch spada, ostatnio znowu i teraz mi spadł z Gracie, ale już szybko to naprawiam, tylko że wiecie, no co chwilę jak uderzę w jakąś dziurkę czy coś, to spada, więc zaniosłam, pan tam zmieni przy okazji olej i łańcuch. Jak na razie czuję się świetnie ogólnie, jeśli chodzi o żołądek i brzuch, no ale wiadomo, po nocy nic się nie jadło, więc można przenosić góry. Jeżeli chodzi o przeziębienie, to czuję się jak zbity pies. Po prostu nic mi się nie chce. I też tak wyglądam. Zobaczymy, jak dalej pójdzie. <laughs> Kompletnie zapomniałam, że jakiś czas temu zamówiłam sobie fryzjera na dzisiaj. I ja sobie siedzę i pracuję i zapomniałam zupełnie o tym i w ogóle jestem chora. No i pani do mnie pisała, ale ja mam zawsze wyłączony dźwięk, więc nawet nie słyszałam. Ale spojrzałam na telefon, myślę, mąż długo nie wraca, pojechał do sklepu i długo go nie ma. Patrzę, a pani pisze, czy ja dzisiaj będę. No już jest pół do dwunastej w południe, a miałam być o 11, ale pędzę zrobić sobie jakieś tutaj rozświetlenie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jestem już u fryzjera, tylko godzinę spóźniona. Po drodze spotkałam Vinca, który kupował mi mrożoną herbatę, więc wzięłam. No i idę, zobaczymy. I tak to wygląda, kochani, przed zrobieniem rozjaśnienia. Ciemne, czarne włosy z odrobiną blondu, który jeszcze mam z Polski, nie z Polski, właściwie z listopada. Chwila relaksu dla mamy. Także jak widzicie, duży, duży odrost jest, troszeczkę tylko białego, w środku jest całkiem czarny. Fajna fryzura.
<clears throat> Fajny kapelusz. Tak naprawdę to ja nie wiem, na co się pisze. Pani mi tu kapelusz zakłada. Miałam duże obawy co do fryzjera na wyspie i robienie sobie cokolwiek z kolorem, ale próbujemy, zaufam pani. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No to już pani tutaj pozakładała to wszystko. Powiem tak, że myślałam, że nie wytrzymam. Ten czepek, wykładanie włosów przez ten czepek, wyciąganie ich tym kolcem. Ach, naprawdę, to naprawdę nie jest przyjemne wcale. I myślałam, że powiem dość, stop, wybiegnę stąd i ucieknę, ale trzymałam się. Pani powyciągała te włosy i potem smarowanie farby na tym czepku była całkiem okej, nawet przyjemne. No a potem tutaj kilka takich zawilców zrobiła i tyle. Czekamy 15 minut, zobaczymy. No jak widać, ja wyglądam dzisiaj tak jak wyglądam, troszkę się ogarnęłam, ale samopoczucie kiepskie. Może jak fryzura wyjdzie, to znaczy kolor, będzie trochę lepiej. Przypomniałam sobie, że mam taki tajski inhalator, który pomaga na wiele różnych rzeczy. Jest zrobiony z mentol, kamfora, eukaliptusowy olejek i jakiś borneol. Na pewno się lepiej oddycha, ale nie odtyka nosa. Pani przygotowała mi tutaj jabłko, pokroiła. Jabłka ogólnie w Tajlandii są bardzo drogie, więc to jest ekskluzywne. A mąż kupił mi herbatę taką tajską z lodem, ale wszystko stoi. Boję się spróbować, bo jak spróbuję, to obawiam się, że znowu żołądek mnie dopadnie. A na razie jest okej.
Everything okay, no blockade, not dry.
Yeah, very nice.
Your hair so soft now. It's okay. <laughs> Look more light.
Właśnie, kochani, wyszłam z salonu. No i co myślicie? Odświeżony kolor, troszkę taki, jak widzicie, trochę żółty, trochę biały, ale dobra wiadomość jest taka, że to nie zajęło bardzo długo. Przyszłam tutaj na 12, jest 14, 2 godziny, czyli dużo krócej niż zwykle to zajmuje. Kosztowało to rozjaśnienie 900 batów, a ja czuję się znacznie, znacznie lepiej, znacznie tak bardziej kobieco. Jeszcze tylko zostały do zrobienia jakieś rzęsy, jakieś może paznokcie u nóg i będę już całkiem przyzwoicie. A czułam się trochę źle tam, w sensie cały czas ten katar mi leci, więc i zjadłam jabłko, wypiłam herbatę, na razie nic nie boli. I jeszcze się udało wypić szybką kawę nad morzem, które wygląda tak. W sezonie deszczowym, jak widać, jest trochę śmieci na plaży, ale nie aż tak dużo. Dobra, pora wracać do rzeczywistości, do domu, do gotowania, do ogarniania. Po drodze zrobiłam jeszcze zakupy, to czego zawsze brakuje u nas w domu, czyli mleko dla dzieci. Kupiłam też banany, oczywiście, bo to zawsze idzie. I udało mi się kupić olbrzymie mango. Zobaczcie sami. Olbrzymie. Dzieci uwielbiają takie mango. Witajcie z Clarkowej kuchni. Dzisiaj naprawdę się źle czuję, nawet nie mam siły zrobić live'a, ale obiad musi się zrobić, więc coś tam postawiłam. Będzie się robiło. W międzyczasie postaram się zrobić pierogi, choć nie wiem, ale chciałam się Wam pochwalić, bo wymieniliśmy sobie taką szafkę, którą kupiliśmy za chyba 500 batów, która taka średnia jest, jak widzicie, o, takiej średniej jakości, trochę się nie domyka i w ogóle. Wymieniliśmy sobie na taką z Ikei, zobaczcie. O, teraz jest elegancka szuflada wielka, wszystko się pomieści. Za miesiąc wymienimy sobie tą na taką samą, żebyśmy mieli więcej miejsca. No i trochę tutaj przeorganizuję. Zrobię troszeczkę, żeby nam było łatwiej i wygodniej. Tak jak mówią, małymi kroczkami powolutku do wszystkiego dojdziemy. Pierwsze danie już gotowe. Teraz zabieram się za pierogi. Nacięłam już 3 duże cebule, ale nie wiem, czy to starczy. Jakoś tak mało się wydaje.
<laughs> Ostatnio tnę cebulę tylko w masce. Próbowałam różnych sposobów, ale ten jest najlepszy. W ogóle mi łzy nie lecą i nie płaczę. <laughs>
Love it.
Thank you. A Zygi mówi, że kolor fajny wyszedł. Zrobiłam też masełko ze śmietanki, bo tutaj śmietanka jest dużo tańsza niż kupowanie masła. Jest masełko. Uch. Jeszcze tylko muszę je odcedzić i będzie pyszne masełko do pysznych pierożków. Jak mój mąż kupił te ziemniaki, pomyślałam, z nich na pewno nie da się zrobić pierogów, bo one są po prostu zbyt młode. Zazwyczaj na pierogi takie stare kupowałam, ale zawsze były wodniste. I on kupił te. No i zrobiłam te ziemniaki i są naprawdę super, są puchate. Zobaczcie sami, w ogóle nie lejące się. Więc robię te pierogi. Nie chce mi się niesamowicie. Żołądek cały czas boli. No ale cóż, czego nie robi się dla dzieci. Jeszcze żeby mi to jakoś szybko szło, nie? No, leave it.
Mommy, look at this. Look at this, please. Oh.
No to teraz mi pójdzie jeszcze szybciej.
Wee.
Okay, that's fine.
Wee. Bye. Bye.
Can try it. Oh, thank you. You gonna be helping?
Okay.
Chcesz pomagać?
Okay.
Okej. Proszę bardzo, pomagaj. Good girl, well done. Tylko mama nie ma już teraz miejsca wcale.
Cathy.
Thank you.
Hey.
Cathy.
Gracie ma swoje stanowisko, gdzie może sobie rolować, nie? Z jednej mieszanki na pierogi wyszło mi 47 pierożków i polecam tą mieszankę wszystkim, ponieważ jest bardzo elastyczna i pierogi wychodzą nawet takim niezdarnym gospodyniom jak ja. Zygi chce pomóc powrzucać pierożki, proszę.
I just put it here.
Aha. Lubisz pierożki?
Mm-hmm. Tak.
Lubisz, jak mama robi pierożki?
Tak.
A często robi?
Huh?
Często robi? Tak czy nie? Szczerze?
Nie.
Nie. <laughs> Masz rację, nie robimy często, dlatego są takie wyjątkowe i pyszne, prawda?
Tak.
Masełko własnej roboty tutaj już czeka na pierożki i za chwilę będą już gotowe. A, już podpływają.
Like this.
Pierożka, pierwsza partia już gotowa, Zdymuś już czeka. Jak widzicie, one są całkiem ładne. Jeden się tylko rozkleił, ale to dlatego, że ja robię cienkie ciasto, ale ogólnie naprawdę gospodyni niezdarna, <laughs> gospodyni, która ma trudności z robieniem pierogów, poradzi sobie z tym ciastem i naprawdę wychodzą bardzo, bardzo fajne pierożki. I my mamy jeszcze jedną partię i jeszcze nam sporo ziemniaków zostało, więc będzie pewnie około 100.
For everyone.
Zygi, co myślisz o pierogach?
Bardzo dobre.
<laughs> Yeah, you got some extra pierogi?
Yeah.
ไป I do not see. I do not see.
ฉันไม่เห็น ฉันไม่เห็น
I do not laugh. I do not laugh.
ฉันไม่ หัวเราะ
หัวเราะ ไม่หัวเราะ I do not have.
หัวเราะ
I do not have. ฉันไม่มี
ฉันไม่มี
I do not speak. I do not speak.
ฉันไม่พูด ฉันไม่พูด
I do not know.
ฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้ ฉันไม่กิน ฉันไม่กิน